Panie i panowie, witam was w kolejnym albo w pierwszym, w zależności jak się na to spojrzy, odcinku, gdzie przerabiamy youtuberów. Albo będę to robił sam, albo to będę robił z kimś, to jeszcze kwestia do ustalenia, do uzgodnienia, w każdym razie. Skoro już mieliśmy taką małą wojenkę z Prozurę, kto lepiej coś tam zrobi, no to postanowiłem go zaprosić do tego też odcinka i będziemy przerabiać zdjęcie Isamu, co też możecie widzieć, nie wiem, i po tytule, i po miniaturce. No i będziemy przerabiać je pod jakimś tam, no nie wiem, w sensie, no będziemy je fotomanipulować. Teraz, proszę bardzo, macie tutaj Prozurę, który tworzy swoją pracę, potem będę ja, a później będziemy jeszcze jakby po cichu oceniać swoje prace, bo mieliśmy się spotkać na Discordzie i robić to na żywo, no ale się nie udało zgadać, bo no Prozure oprócz tego, że prowadzi kanał, to jeszcze prowadzi swoją firmę graficzną, no i po prostu nie miał czasu, żeby się zgadać. No to zapraszam do pracy pana Prozuraka.
Siema, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Prozure i dzisiaj Kubson zaprosił mnie do odcinka, w którym będziemy robili fotomanipulację Isamu w świecie Dragon Balla, z tego co kojarzę. Mam nadzieję, że tak jest, ponieważ ja pracy Kubsona nie widziałem. A jako że moja już prawdopodobnie jest w trakcie tworzenia, teraz kiedy o tym opowiadam, to powiem wam, co miałem z tyłu głowy. Przede wszystkim tak, dużo pomysłów, które miałem gdzieś w głowie, nie weszło do finalnego renderu, ponieważ chciałem zrobić Szymonowi długie włosy, kombinowałem strasznie z dopakowaniem jego ciała i tak dalej, co pewnie będzie widoczne na nagraniu, ale z tego wszystkiego zrezygnowałem. Jedyne, co przeszło od razu i co wiedziałem, że będę chciał zrobić, to fakt, że to odwzorowanie planety Namek. I tutaj bardzo przydało mi się Envato Elements z wszystkimi renderami 3D poszczególnych elementów, czy to kul tej zieleni, czy jakichś tam elementów trawy i tak dalej. Ponieważ nie chciałem dawać jednolitego tła, raczej chciałem skleić kilka zdjęć i dodać parę elementów od siebie, jak chociażby te charakterystyczne dla Nameku drzewa, czy bardzo, bardzo mocno niebieska woda. Potem dopiero doszedłem do wniosku, że chyba pomyliłem coś i tak samo jak liście na drzewach są mega ciemno-niebieskie, tak samo to trawa powinna być mega ciemno-niebieska, a woda powinna być taka szklisto-zielona, więc tutaj mój błąd i to faktycznie miałoby sens, że to zielone niebo odbija się właśnie w tej seledynowej wodzie. Troszkę się z tym pomyliłem, ale mam nadzieję, że nie będzie tego widać aż tak bardzo. Raczej każdy fan serii skuma, że ta planeta to właśnie Namek, głównie przez drzewa i przez zielonkawo-niebieską taką otoczkę. No cóż, Isamu miał taką pozę, że nie sposób było nic innego przygotować, jak tylko jakąś naładowaną kulę energii. Trochę efektów, które wykorzystałem, było przeze mnie kiedyś wykonanych jeszcze w Adobe Animate. Część to są rendery z Aftera, duża, lwia właściwie część efektów, które dodałem, czyli wszystkie światełka, pioruny, błyski i kolory przejaskrawienia niebieskości i tak dalej, i tak dalej są z Corpaka, czyli takiego chyba najbardziej klasycznego GFX-a, który Jest wykorzystywany do takich właśnie prac, do miniaturek i tego typu rzeczy. Czy przegiąłem? Myślę, że tak, myślę, że <laughs> bardzo przegiąłem, ale wiecie doskonale, że ja się raczej zajmuję rysunkiem, nie zajmuję się fotomanipulacją w jakimś tam pro stopniu, <laughs> więc no będą jaja. Ja powiem wam szczerze, że na końcu jeszcze próbowałem dopasować kolory, błyski i to wszystko, jeszcze dodałem <laughs> takie chamskie błyski w oczach, więc mamy taki zalążek powiedzmy jakiegoś tam super saiyanina w twarzy Isamu. No jak to wyszło, ocencie sami, mam nadzieję, że wam się podoba. Mam nadzieję, że za bardzo od Kubsona nie odstaje w jego pracy finalnej. I co? W ten oto sposób powstał namekański Saiyanin. Czy on będzie walczył z Freezerem, czy on będzie walczył z kimkolwiek innym, zdecydujcie sami. Przede wszystkim mam nadzieję, że nie odstaje za bardzo i w miarę się broni jako praca sama z siebie.
W montażu to będzie później moja ocena, ale napiszcie w komentarzach, co wy myślicie o tym zdjęciu, o tej przeróbce. A teraz zapraszam do mojej. Tak się czuję jak kurde taki król takich przeróbek. No ale nie ukrywajmy, no to jest jakby moja taka ekspertyza, prawda? To znaczy ekspertyza. Nie jestem też mistrzem świata w tym wszystkim, no ale czuję się w tym dość mocno, tak więc zapraszam. Komentarz nagrywałem znacznie dłużej po tym, jak to robiłem. Robiłem to na streamie, na które was zapraszam. Twitch TV /Kubson92. Proszę bardzo. No, to lecymy. Guys, znacznie łatwiej mi jest tak to nagrywać, że po tak jakby skończonym obrazku ja po prostu dogrywam swój komentarz na zasadzie takiej, że no to różnie bywa, no raz się kurde robi takie coś 3 godziny, raz się robi 2 godziny, wiecie, no więc tak kurde później z takiego długiego materiału coś wyciąć, no to jest ciężko. W każdym razie, let's go. Jak widzicie teraz na ekranie, kurczę, no postanowiłem zrobić tło do całego obrazka. Nie chciałem dawać żadnych gotowców, bo no po prostu gotowce jakby nie pasowały do tego, co ja oczekiwałem, czego ja szukałem. Tak więc let's go. Mamy kurde tutaj elementy ze strony pewnej, która nazywa się Envato. Bardzo polecam dla każdego graficznego świra. No i zrobiłem kilka skałek, proszę ja ciebie, dałem jakieś takie niebo klimatyczne, planetę, tak jak tutaj teraz widzicie, musiałem stworzyć sam, bo żadna, która tak jakby obecna, istniejąca planeta nie pasowała mi do tego, żeby tam wszystko miało ręce i nogi, prawda? Chciałem tam dać planetę Namek z Dragon Balla, no ale niestety, no sama kolorystyka tej planety i wszystko jakoś mi nie pasowało, tak więc postanowiłem zrobić to wszystko własnoręcznie. Dodane oczywiście jakieś tam gwiazdki na niebie, żeby to też jakoś tak lepiej wyglądało, jakieś takie partikle, żeby taki, no jakby pył taki się unosił, proszę ja ciebie, tutaj wszędzie. No i let's go, nasza gwiazda, Szymon Isamu. Mieliśmy z Prozurę dwa zdjęcia do wybrania, on z tego co kojarzę, bo już widziałem jego pracę, wybrał zdjęcie numer 2, niech tak będzie. Wziąłem ja sobie po prostu zdjęcie numer 1, bo taką miałem wizję w głowie, że tak jakby no kastuje, tak kurde kręci tę kulkę, proszę ja ciebie, kamehame i te sprawy. Tak swoją drogą, guys, nie jestem mistrzem w Dragon Ballu, bo Dragon Balla nie oglądałem. Wiem, że to może zaboleć niektórych oglądających, no ale nie przepadam za anime w każdym razie.
No i co, no tutaj trzeba było oczywiście, skoro mamy tutaj źródło światła, no to trzeba było oczywiście tutaj porobić same światełka, którymi się zajmiemy później, bo teraz jednak postanowiłem zrobić samą kulkę, kurczę, i te pieruny całe, które nie chciałem też, żeby to tak było tak jakby za dużo, prawda, że to jest takie jakby początkowe stadium kręcenia kamehame, żeby to, wiecie, było też takie subtelne, no, takie subtelne, bo ja lubię bardzo minimalizm w tym wszystkim, tak więc no postanowiłem zrobić to w ten sposób, a nie kulka światła na pół ekranu, prawda? Prawda. No i teraz zajmujemy się, proszę ja ciebie, tym, co lubię chyba najbardziej, czyli highlighty, żeby to jakoś ładnie wyglądało. O, i tutaj, kurde, miałem takie bardzo fajne narzędzie pomocnicze, jak wygląda światło, kiedy pada z danego kąta i tym się posłużyłem, to sobie tam pomogłem tym. I wtedy po prostu te cienie nie rzuca się, to znaczy światła bardziej, nie rzuca się na oślep, tylko macie jakiś taki kurde mały, że to tak ujmę, reference, jak, gdzie, co umieszczać, żeby to miało ręce i nogi. Oczka musiałem troszkę Szymonowi tutaj poprawić, bo miał takie po prostu czarne kropki, które mi się nie podobały i nie pasowały mi tutaj do tej wizji. Teraz widać, że te oczy to są oczy, takie, które no nie wiem, jak to ująć. No tam są. Dla akcenciku jakieś takie kamyczki unoszące tutaj, proszę ja ciebie, dodałem. Chciałem dać jeszcze troszkę tutaj na tył, ale chyba ostatecznie się z tego zrezygnowałem, bo myślałem, że to będzie po prostu za dużo. Delikatne poprawy jeszcze cieni, to znaczy świateł, które rzuca źródło światła z tyłu. O, i to, o czym kurde mówię, ten reference cały na tej twarzy. Obok na monitorze miałem odpaloną właśnie tą główkę, która mi tam reprezentuje, jak światło pada. No i tym się posługiwałem, żeby nadać mu, proszę ja ciebie, światełka na twarzy, które i tak chyba ostatecznie jeszcze bardziej poprawiłem. <clears throat> I tak ostatecznie wydaje mi się, że dałem ich za mało, że ta kulka powinna robić jeszcze więcej światła, jeszcze więcej tego światła powinno lecieć na twarz, na koszulki, ale no zostawiłem tak jak jest, bo tak jakby wydawało mi się, że moja dusza estetyczna tego nie potrzebuje, żeby tam było za bardzo, no nie? No bo też co za dużo to niezdrowo, ale i tak efekt końcowy wydaje mi się, że wyszedł bardzo fajnie. Mam nadzieję, że Szymkie się spodoba, że se kurde nawet wrzuci na Instagrama i mnie oznaczy, prawda? Prawda, pasuje. <laughs> No, tak to się prezentuje. Jeszcze za chwilę zobaczycie komentarz Prozurę do mojego zdjęcia, a później ja się odniosę do jego pracy. No, ale tak to mniej więcej wszystko wygląda.
Dobra, okej, zupełnie inne podejście do tematu. Wow, wow, wow. Kurczę, ale zarąbiste refleksy i odblaski, w sensie bardzo dobry rimlight od tej planety, słońca, czy co by tam nie było z tymi chmurami. O kurczę, jestem bardzo ciekaw, czy to całe tło też wykonywałeś ręcznie, bo no kawał tutaj roboty jest, jeżeli to wszystko jest zrobione w podstaw, to szacun, ale sam efekt, sam rimlight na tym Isamu i pioruny są, no widać, że kurczę, no widać, że się tym zajmujesz, okej? Jest dużo bardziej profesjonalnie to zrobione, kolorystyka jest bardziej wpasowana i na pewno wydaje mi się, że wygląda, że jest mniej wklejone niż u mnie. No nice. No kurczę, nie powiem, że nie, bo u mnie jest bardzo natkane efektami. <laughs> Dobra robota. Zupełnie inne podejście do tematu. Dużo bardziej delikatne, ale widać, kurczę, że wykończeniowo jest profeska.
A, no to dobrze, teraz mistrzunio, proszę ja ciebie, tutaj wkracza. Ale to jest chyba też to, co mówił Prozure na swojej, tak jakby, na swoim procesie twórczym, że nie do końca zrobił tak, żeby tutaj wszystko pasowało i kolorystycznie, i to, i tamto, no nie, bo na przykład Isamu już tutaj widzę, że ma na przykład za dużo żółtego koloru. Co u mnie też są takie błędy, no ale wiecie, jak się patrzy, kurde, na taką pracę z boku, no to też się inaczej ocenia to wszystko pod względem stylistycznym. Takie jakieś, kurde, <laughs> odklejki graficzne. Ze zdjęcia tego to zrobił i widzę, że tutaj po prostu wyciął Szymka i wkleił tło na to zdjęcie oryginalne. Ja zrobiłem w drugą stronę, bo sobie zrobiłem całkowicie nowy projekt i proszę ja ciebie, wkleiłem tam Szymka. Trochę go tam przekręciłem, przestawiłem, więc to nie jest idealny rozmiar, taki jak być powinien. No jest to w jego stylu, prawda? Jest to w jego stylu zrobione, nie będę się tutaj też czepiał, że o, no tutaj kurde drzewo, tam widać, że te góry to są dość w oddali, no to jakiś tam blur potrzebny, bla bla bla, tiruriru. Nie będę się o to czepiał, bo to jest jego styl, to jest jego wykonanie, po prostu to też robimy tak bardziej for fun, a nie na zasadzie, że to jest faktyczna bitwa, kto zrobi lepiej, prawda? Tylko to jest takie, no, żebyście się, kurde, wbili w komentarzach trochę też tak, żeby była taka leciutka nutka rywalizacji, a nie, że tutaj jest faktyczna rywalizacja i faktyczna bitka, no nie? Każdy ma swój styl, każdy się tak jakby specjalizuje w czymś innym, mi troszkę gorzej wychodzi. No kurde, idzie już stąd psie. Kurde, miałem zamieszanie w domu i teraz wypadłem z wątku. To jeszcze raz. Każdy ma swój styl, prawda? Każdy ma inną tak jakby specjalizację, każdy się w czymś lepiej czuje, w czymś się gorzej czuje, więc nie ma co tutaj oceniać jak na moje oko, bo jeżeli to już trzeba ocenić, no to jak na moje oko jest tutaj po prostu za dużo efektów, które które się gryzą, które tak jakby nie do końca tutaj tak jakby mają prawo bytu, <laughs> że to tak ujmę, na przykład tutaj u góry na ramieniu ten pierun się tak troszkę brzydko kończy, o, w ten sposób bym to ujął. No i przy okazji, wiecie, takie małe rzeczy, jak na zasadzie, że te pieruny, które są za nim, powinny dawać, kurde, światło, to też można się tak przypierdzielać do wszystkiego i podobnie pewnie w mojej pracy też się można przypierdzielić, że o, bo tutaj jednak jest za mało światła, a to chyba też nawet o tym mówiłem na voice-overze w trakcie wykonywania swojej pracy, że no tutaj to mogło być jeszcze bardziej tutaj doświetlone, tutaj mogło być mniej. Wydaje mi się, że nigdy nie ma takiego czegoś, że zrobisz idealną pracę, że idealnie tutaj światło pada, chyba że to robisz w jakimś programie 3D i dasz naprawdę model, tutaj kurde źródło światła, tutaj drugie źródło światła, to wszystko jakoś tam ze sobą współgra. Tworząc to w Photoshopie zawsze, zawsze czegoś będzie brakować, zawsze coś można dorobić, zawsze coś można zrobić lepiej, poprawić i tak dalej. I taką pracę można by wykonywać w kółko, no nie? Tak bez przerwy. Wracać do tego, coś poprawić, tutaj dobra, skoro tutaj jest tego więcej, to może z tej strony będzie mniej, skoro tutaj jest tak, to może jakiś tam, kurde, ogólny haze, czy tam jakaś taka jakaś poświata. W każdym razie, bardzo fajna praca, Gites Gutes, prozurę zrobił w swoim stylu, ja zrobiłem w swoim stylu. Do oceny to jest oczywiście dla was, ale to już jest takie też indywidualne, które się bardziej podoba. I tyle, guys. Mam nadzieję, że fajny odcinek wyszedł. Mam nadzieję również, że ten format jakoś wam przypadł do gustu. Też możecie napisać w komentarzach, co chcecie, żeby było bardziej rozwinięte. No nie? Oczywiście od razu zaznaczam, tutoriali robić nie będę. Nie będę mówił, że no tutaj wystarczy, tutaj tak, używacie tego narzędzia, tego narzędzia, bo ja wydaje mi się, że nie jestem odpowiednią osobą do tego wszystkiego. Mam oczywiście jakieś umiejętności w tym wszystkim, ale nie na tyle, żeby uczyć innych. Mi osobiście ten format się bardzo podoba, bo to jest coś, co ja bardzo lubię robić, czyli tak jakby wrzucać jakąś postać, w tym przypadku Szymona Isamu, w jakieś zupełnie inne otoczenie, dawać mu jakieś tam kurde światełka, to, tamto. Bardzo to lubię i mam nadzieję, że wam się to spodoba, bo chciałbym taką serię robić dłużej. A youtuberów jest masa, jest ich bardzo dużo, więc mam duże pole do popisu, do wyboru. Może jakiś twórca też się zgłosi, że hej, zróbmy jakiś collab, weź no mnie tam przerób, ja sobie nagram reakcję, tiruriru. No, to jak dla mnie by było mistrzostwo świata. I to tyle, guys. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, miłego dzionka, miłego wieczoru, w zależności kiedy oglądacie. Zapraszam na streamki i do zobaczyska w kolejnym materiale. Może Photoshop, może co? Trzymajcie się, cześć, pa. A, to zróbmy takie piękne przejście. Uuu.